Czy my nagrywamy? Czy my nagrywamy? Powiedzcie mi, czy my nagrywamy, bo ja nie wiem, bo ja odkryłem coś nowego do nagrywania i dzisiaj gramy w Evade'a. Po drugie, nie wiem, czy nadal nagrywamy, więc ja proszę, żeby to się nagrało. Nie wiem, czy kliknę. Dobra, działa, bo inaczej... Dobra, już myślałem, tak mnie coś przestraszyło. Eee, słuchajcie. No, gramy w Evade'a, no co ja mam powiedzieć? No ja co ja mam powiedzieć, no. Gramy w Evade'a, no. Gramy gramy. Evade'a. Gdzie... No to jest. A, tu są drzwi. To ja. A, to, co? A, to ci ludzie są, Jezus. Się przestraszyłem. Ja dźwięków nie mam. Widzu, pajak, patrz jak cicho. Dobra. Oj, oj, oj! Nie grać w Evade'a. Nie grać w Evade'a z dużym quality. Nie wiem dlaczego, ale mnie laguje. Ten komp jest super, super duper ten, a to laguje mnie jak... A to laguje mnie jak... W ogóle nowe Nextboty. Jakby ktoś się pyta. Ja, ja proszę, żeby... W ogóle zapomniałam trochę mówić. Jezu, ci... Ci... Cicho! Ci... Cicho! Cicho! Cicho bądź! Kurde, wiedziałem. Się drzew tyczy. I nie wiem nawet, ile ten film trwa, bo ja tam nie mam pokazane. Serca mebli na całym świecie. Na ziemi. Kto do mnie pisze? Czekajcie, bo ktoś do mnie pisze. X D. Mhm. X D ktoś napisał. Dziękuję. Ja mam dzisiaj wycieczkę. Zobaczcie, to jest nasz tramwaj.
Dosłownie taki wolny mógł. <gasps> Oni dodali, można, że na tym można skakać. Bip. O. On się sam przyznaje, że on wygląda jak deadblock. Albo ja jestem zły w angielskim, znaczy jestem ten jeden... Y... Ja nie jestem prosem! Okej? Zginąłem drugi raz, bo chciałem wejść na tego, tego. Nie wiem, jak to ma. Czy, czy ja mogę wam w ogóle pokazać jakoś, że ja... O, patrzcie! Widzicie, jaką ja mam myszkę? W ogóle nie zapomniałem. Zmieniłem se. Nie, nie, nie powiem wam jak. Nie powiem. Dobra, muszę zrobić kiedyś z tego tutorial, ale na razie cicho bądź, cicho bądźcie, bo ja wam nie powiem. Na razie. Na razie. Czekaj, a jest przerwa. Wiecie co? Ja mam kompas. Nie wiem co on, nie, nie wiem, czy wiecie co on... No czego do mnie piszą? Cicho bądź, ja tu nagrywam. E, inwerter, patrzcie, narzędzia, kompas, wyposażyć. Głupi czat. Ja mogę sobie dźwignię znaleźć. Dobra, gdzie to jest? Tam. O! A, bo to mi będzie pokazywać bezpieczny pokój, a nie dźwignię. O. O. O! Oj! Nie, tam gościa zamknąłem! No. Good now.
No patrzcie, piszą do mnie. Czekaj, bo piszą do mnie. Papa! To papa, Jezus! Dobra, papa! Czekaj, bo jeszcze patrzę. Jestem zajęta gadam z Pinatem. Co? No, zamknijcie to! To ja idę spać. Pa. Idę sobie spać. Kompletnie nie wiem, ile ten film trwa, więc e, jeszcze dwie rundy albo jedna i kończę, bo to na sumie będzie... Ja mogę do trzydziestu minut e, nagrywać, zobaczymy. Na nowym nagrywaczu. I nie, nie, to jest to, nie jest to O B S. Mówiłem wam, żeby dać subę. Dajcie suba, nieważne czy macie koło siebie osobę. Jak nie macie, to dajcie sobą. E, weźcie sobie kogoś, kogokolwiek i subnijcie i zmuście go, żeby on kliknął tego suba. Nie ty, albo lajka jak masz suba. No ale na subie tu nie ma suba, mam cztery suby i to od samych przyjaciół. Ludzie, ja tu zarabiać chcę, nowe gry. Halo, nowe gry dla was, O, będziemy je robić. Nie wiem, co chcecie, Minecrafta chcecie? E, co może być? Chcecie... V R-a będę nagrywał. O, jak tylko będę zarabiał, to V R-a wam nagram. I chcę kupić. Mam. My, my, my. Wyjście, wyjście, wyjście. Dobra, tam jest ten. Tam są nextboty przy okazji. Gdzie to? No patrz, kaczka. A będę was nazywał kaczki, no tak. No patrz, kaczka. Gdzie to? A. Kurde. Ja muszę się odzywać, co nie, bo no, muszę się odzywać. Miau, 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 miau. Szkoda, że on nie ma miau, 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 miau. No ludzie, ja tu jestem! Ludzie! Help! Please! O tak! Muza. Ona ma muzę. Idę z nią. To <gasps> on ma muzę! No ja pierwszy!
On ją wziął. Ona przy... później przecież. Jestem zajęty zgodą z Pinatem. Oto dowód. Watch out. Watch him. Watch out. Watch him. Watch out. Watch him. Watch out. Watch him. Watch out. <gasps> Watch out. Watch him. Watch out. O, to będzie trzeba zrobić. Mam Twittera, Nubi, ale X. Głośność emote. Głośność. To jest muzyka? Tak jest. Myszka Revil. Jezus Maria! Guys! Wł- włącza Fulbrighta. Włącz. Model widoku sprintu. Skakanki. Skakanki Ragdolls. Boombox włączony. Może być przenoszony. Pole widzenia. Okej. Dobra, to chyba... Chyba na tyle, no. Dali coś nowego? Nie. To chyba na tyle, no. No, to chyba tyle. Bajo.